E, witam serdecznie wszystkich Zabrzan. <clears throat> Ja nazywam się Artur Grala, Polak, katolik, socjalista, Polska Lewica Socjalna. W tym materiale wideo chciałbym się odnieść do jednego z artykułów Głosu Zabrza. Ale zacznę od czegoś w stylu dziennikarza Nowin Zabrzańskich, czyli Dariusza Chrosta. A więc tak, szanowny, drogi kolego Marcinie Małolepszy, chciałem Ci powiedzieć, że musiałem wydać dwa złote i dziewięćdziesiąt groszy na <laughs> tego zabrzańskiego brukowca, którym jest Głos Zabrza, który jest też tubą propagandową Małgorzaty Mańki-Szulik i radnych, wydać na to, żeby Cię bronić. <laughs> Mam nadzieję, że mi zwrócisz te dwa złote dziewięćdziesiąt. I mam jeszcze do Ciebie taką propozycję, bo my, zauważyłem, że Ty, ja i jakby opozycja do pani Małgorzaty Mańki-Szulik i radnych, jesteśmy nieustannie obsmarowywani <laughs> albo obrzucani błotem w lokalnych mediach, czyli Głos Zabrza, Nowiny Zabrzańskie. Ale przejdę do artykułu. Pani redaktor, czy panowi redaktorowi, który w nawiasie jest P, nie wiem, nie wiem kto to jest, może to jest kobieta, może to jest mężczyzna, przepraszam, może to jest osoba z macicą, albo to jest osoba bez macicy, napisała artykuł pod tytułem Czy sesja Rady Miasta to odpowiednie forum, żeby każdy mieszkaniec mógł mówić, co mu leży na sercu? Może wydać się, że pytanie jest oczywiste, że tak, ale nie, bo to jest stan umysłu. Zabrze to jest stan umysłu i dziennikarze, redaktorzy tutaj mają stan umysłu. A poszło o to, że pan y, Małolepszy zaatakował, to straszne, w Radzie Miasta, na sesji. Pan Małolepszy zaatakował niejaką minister Alinę Nowak. To straszne, bo wydaje mi się, że <laughs> radnym, naszym radnym w Zabrzu, może wydaje się, że to jest szkółka niedzielna albo może Rada Specjalnej Troski. Po ostatnich działaniach uważam jednak, że to jest Rada Specjalnej Troski. I może przeczytam fragmenty, żeby nie być posądzony, chociaż, przepraszam, wydałem dwa dziewięćdziesiąt, więc chyba <clears throat> mogę. I czytam. Najlepiej widać to było na przykładzie Znanego skąd, skąd inąd w Zabrzu społecznika Marcina Małolepszego przez szereg miesięcy ubiegłego roku niemal na każdej sesji był dopuszczany do głosu, ale nie z Zabrza. <laughs> I choć nie dzielił się wówczas ekspercką wiedzą, bo jak są eksperci, oczywiście Zabrzanie nie mają prawa głosu, ale jak jest ekspert i on nie musi być z Zabrza, to zawsze jest dopuszczony, bo redaktorzy w Głosie Zabrza mają wyższe wykształcenie i chamów z podstawówek, zawodówek nie będą dopuszczać do głosu. Tak też trzymajmy się tej wersji. Okej. Ja skończyłem. Dobrze. Był wiceministr nowej i została zaatakowana przez pana Małolepszego, co jest w demokracji normalne. Wiem, w Zabrzu to nie jest normalne, <laughs> szczególnie jak są media finansowane z Urzędu Miejskiego, bo wiadomo, że pani Szulik e, lubi pozory i taki atak to po prostu <laughs> to jest wypadek przy pracy. Brawo, e, panie Marcinie. Dobrze, ale teraz tutaj oczywiście taktyka troszkę jest inna, bo Głos Zabrza zaczyna od peanów na pana tutaj Małolepszego, który tam uratował kobietę starszą i tak dalej i tak dalej. I jest napisane: odważne świadczenie na rzecz poszkodowanej, a cykliczne zabieranie głosu podczas obrad samorządu to jedn, jednak dwie różne sprawy. Na sesjach zapadają najważniejsze strategiczne decyzje dla miasta. Pamiętajcie, mieszkańcy, dla ważnych strategicznych mieszkań to my tutaj nie mamy nic do powiedzenia, bo my jesteśmy mieszkańcami, <laughs> a mieszkańcy to wiadomo. Zapadają, tak, dobra, analizowane są dokumenty, opracowane rozwiązania, wszczynane kontrole, przyjmowane rady pracowników i ekspertów. Panie, ja może dam, panie Marcinie, panu taką małą radę. To może niech pan zostanie ekspertem. Niech pan powie, że pan jest ekspertem. Najlepiej niech pan powie, że jest pan w takiej dziedzinie, w której urzędnicy się w ogóle na tym nie znają i to przejdzie. Jak pan będzie ekspertem, to już będzie pan mógł bredzić i w ogóle się Głos Zabrza do pana nie będzie dowalał. Dobrze, i dalej. Czy pan nas słyszy, panie Marcinie? Halo, <laughs> panie Marcinie, w Urzędzie Miasta mamy problem. Powiedziała tak, oczywiście ja sobie tu dopowiadam, żeby to nie było, że to jest yy, dopytywała mozolnie przewodnicząca Rady Miasta Łucja Chrzęstek-Bar. Oczywiście, tu na zdjęciu, oczywiście, czyli reklama, <laughs> oczywiście reklama. Dobrze, że też jest, chociaż pan Małolepszy jakoś tutaj jego, powiedzmy, <laughs> facjata w porównaniu do pani Chrząstek to jest taka trochę negatywna, ale to oczywiście ja się domyślam, że po prostu <laughs> nie było czasu, żeby zrobić jakieś dobre zdjęcie albo wstawić dobre zdjęcie, tylko po prostu redaktor wziął, że na tym zdjęciu pan <laughs> Małolepszy wygląda jak debil, a pani yy, wiceprzewodnicząca jak taka yy, fajna kobieta, ślązaczka, jobą godą. Super, czyli tutaj nie ma żadnych przekłamań. Dobra, jedziemy dalej. Czytam dalej, oczywiście to są wyrywkowe, bo mnie jeszcze, kurde, do sądu pozwią z, z Głosu Zabrza. Zapewni, pani Chrząstek oczywiście zapewniła, iż każdy inny mieszkaniec też może się zgłosić przed sesją do Biura Rady Miasta i zasygnalizować chęć zabrania głosu. O Boże, dziękuję, dziękuję pani przewodnicząca, że pani pozwala zwykłym mieszkańcom, obywatelom, nie ekspertom <laughs> zabrać głos. Bardzo dziękuję. I dalej, teraz będzie, dojdziemy do y, miodziu, bo chodzi o... Było to widać na przykładzie dyskusji nad projektem petycji środowisk lewicowych o nazwanie jednego z zabrzańskich skwerów imieniem praw kobiet. O tym, że autorzy wniosku mm, finalnie mogli zabrać głos, zdecydował dokładnie jeden głos. Nie głos Zabrza. <laughs> Cudownie, że mogli zabrać. Ja się cieszę po prostu i Państwa też chciałem, chciałem o takiej mojej inicjatywie, żeby ten skwer nazwać imieniem Małgorzaty Mańki-Szulik i praw kobiet. Oczywiście mogę, y, możemy nazwać ten my jako Lewica oczywiście w Zabrzu Socjalna, bo Lewica Obyczajowa zrobiła ten praw kobiet, a my jako Lewica Socjalna zrobimy <laughs> skwer imieniem Małgorzaty Mańki-Szulik i praw kobiet. Oczywiście dla y, radnego Waleriańskiego mogę, możemy mu pójść na, na, na rękę i wycofać praw kobiet i zostawić tylko Małgorzaty Mańki-Szulik. Okej. Okay. E, dobrze, czytam, głosowało to, to, to. E, się w trudnych tematach światopoglądowych, w tym na przykład o aborcji. Dyskusja może się przerodzić u przyszło, przysłowiowy Hyde Park. Oj, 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 to już by było źle. E, znany bardziej z internetu niż z sali sesyjnej. Oczywiście ja raz próbowałem oglądać tą e, sesję Rady <laughs> Miejskiej, ale po prostu usnąłem i ja tutaj chciałbym właśnie stanąć w obronie pana Małolepszego, że może, szanowni państwo, no to skoro pan Małolepszy chce i ma taką ochotę, żeby brać udział, to niech bierze, tylko może wyznaczcie mu mm, czas, niech, nie wiem, piętnaście minut dla każdego y, mieszkańca, chyba można to y, organizować. Dobra, czytam dalej.
Warto więc może przypomnieć, że radni też są tylko mieszkańcami. Tylko są mieszkańcami. <laughs> Także reprezentantami Zabrza, którzy ich wybrali. Demokracja zaś polega na to, to, to inny ton muszę. Demokracja, demokracja, demokracja zaś polega na tym, że w naszym imieniu yy, ścierają się i dyskutują radni, posłowie czy senatorowie, a wy, chamy, mieszkańcy, nie macie prawa zadawać, nie macie prawa atakować. Chcecie atakować, chcecie coś robić, zostańcie ekspertami w dziedzinie, <laughs> nie wiem jakiej może. Dobrze, okej. W przepisach jako wyjątek od reguły, a nie należne wyborcy prawo. Aha, to czyli my, mieszkańcy, nie możemy się wypowiadać. Cicho, sza, czyli mogę powiedzieć tak. Nic nie słyszałem, nic nie widziałem i nic nie mówiłem. <laughs> To tak jak Szulik, to ja pani Szulik proponuję, żeby na następną kampanię, jak będzie startować, to żeby sobie to na hasło <laughs> dało, że demokracja jest dla wszystkich, ale tylko y, się mogą wypowiadać radni, senatorowie i posłowie. Super. Dobrze, i zakończmy. Zresztą i bez czynnego udziału mieszkańców sesje zabrzańskiego samorządu stają się coraz częściej areną czytelnych prób zaorania przeciwnika i to po obydwu stronach samorządowej barykady. Wzruszyłem się. <laughs> Tak naprawdę. Powiem szczerze, chcę się zwrócić tutaj do pana Małolepszego. Marcinie, nie przejmuj się, rób swoje. Chciałem cię zaprosić do mojego nowego programu Red Hat i tam po prostu jakby dać ci głos, żebyśmy sobie porozmawiali w dwójkę o tym, dlaczego Głos Zabrza i Rada Zabrza chcecie cenzurować. Dziękuję, Artur Grala. Kłaniam się nisko, życzę miłego wieczoru. Dobranoc Państwu, ej, mieszkańcom i ekspertom, i radnym, <laughs> którzy w naszych imieniu. Dziękuję, do widzenia.